W mojej ocenie rok dwa tysiące dwunasty był dobrym rokiem dla ostrołęckiej komendy, policjantów ostrołęckiej komendy. Myślę również, że dla mieszkańców Ostrołęki i powiatu ostrołęckiego. Zdołaliśmy zahamować negatywne tendencje dotyczące wzrostu przestępczości. Rok dwa tysiące dwunasty to, to czas, kiedy podejmowaliśmy szereg zdecydowanych działań, aby ograniczać przestępczość, zwłaszcza tych społecznie najbardziej uciążliwych, siedmiu podstawowych kategorii. Z satysfakcją pragnę powiedzieć, że nie odnotowaliśmy ani jednego zabójstwa. Istotny jest spadek przestępstw rozbójniczych. Istotny jest spadek kradzieży, które zaistniały na terenie powiatu ostrołęckiego. Zawsze to powtarzam, że również mm, cieszę się, że większość ustalonych sprawców przestępstw, a tych było ponad półtora tysiąca w różnych postępowaniach przygotowawczych, zostało zatrzymanych na gorącym uczynku. To właśnie ta forma ustalania przestępców powoduje, że kończymy sprawy szybciej, często bez powoływania biegłych, uzyskiwania specjalistycznych ekspertyz. To pozwala również nam kończyć postępowania karne w trybie tak zwanego dobrowolnego poddania się karze, czyli bez przeprowadzania rozprawy. Oczywiście rok dwa tysiące dwunasty nie obfitował tylko w same sukcesy ostrołęckiej policji, bo nasz największy niepokój oczywiście wzbudza bezpieczeństwo ruchu drogowego, a tutaj nie było najlepiej. Szereg bardzo tragicznych zdarzeń w stu pięćdziesięciu pięciu wypadkach, które zaistniały na terenie działania Komendy Miejskiej Policji w Ostrołęce. Śmierć poniosła aż dwadzieścia dwie osoby, czyli o sześć więcej jak w roku dwa tysiące jedenastym. sto siedemdziesiąt pięć osób zostało rannych. Wydarzyło się prawie tysiąc kolizji drogowych. Większość tych zdarzeń tragicznych, ofiar śmiertelnych to są tak zwani niechronieni, a w przeważającej większości właśnie piesi. Niestety odnotowaliśmy również takie przestępstwa jak kierowanie w stanie nietrzeźwości. Stwierdzam, że rok dwa tysiące dwunasty to wzrost ujawnionych tego rodzaju przypadków do roku dwa tysiące jedenastego. W ubiegłym roku nietrzeźwych kierujących ujawniliśmy sześćset trzydziestu, czyli to jest naprawdę ogromna ilość ludzi, ale cieszę się, że zdołaliśmy wyeliminować w porę właśnie tych ludzi, zanim popełnili chociażby przestępstwo drogowe, bo takie zdarzenia w stanie nietrzeźwości kierujący powodowali.
Powiem jeszcze tak, że rok dwa tysiące dwunasty to czas i reorganizacji struktury Komendy Miejskiej Policji w Ostrołęce. To również rok, w którym odeszło dość dużo policjantów na zasłużoną emeryturę, najczęściej po trzydziestu latach pracy. Przyjęliśmy do służby dość dużo, bo prawie dwadzieścia osób młodych. To byli ci policjanci, którzy w pierwszej kolejności zostali skierowani na szkolenia podstawowe i dlatego też te efekty pracy, które my zanotowaliśmy, które pokazują nasze właśnie statystyki, uważam, że są naprawdę zadowalające. Ponad osiemdziesiąt trzy procent przestępstw ogółem zostało przy nas, przez nas wykrytych. Prawie siedemdziesiąt jeden procent wykrytych przestępstw to są przestępstwa kryminalne. Dość dobrze radziliśmy sobie z przestępczością nieletnich. Chcę powiedzieć, że naprawdę, jeżeli chodzi o tę sferę naszej aktywności, nie jest źle na Ostrołęce. Ta przestępczość nieletnich kształtuje się do ogółu na poziomie sześciu do ośmiu procent, także należy również z tego poziomu być jednak zadowolonym. Dość dobrze radziliśmy sobie z przestępczością narkotykową. Szereg zrealizowanych spraw, szereg ujętych sprawców przestępstw narkotykowych, z czego gro to właśnie dilerzy narkotykowi. Do naszych sukcesów zaliczyłbym również rozwiązanie takich poważnych spraw jak kradzieże, i to seryjne kradzieże samochodów marki japońskiej. Otóż zrealizowaliśmy i rozbiliśmy taką grupę, podwarszawską zresztą. Do ważniejszych postępowań, które prowadziliśmy i które zakończyliśmy pozytywnie skierowaniem aktu oskarżenia, to są włamania do plebanii, to są włamania do kościołów, w tym nie tylko na terenie powiatu ostrołęckiego, ale również na terenie Mazowsza, a i na terenie województwa warmińsko-mazurskiego. Te wyniki bardzo są optymistyczne. Ja nie chcę traktować naszych sukcesów, czy też kreować poczucia bezpieczeństwa mieszkańców tylko przez pryzmat suchych statystyk, bo przecież nie o to chodzi. Tak naprawdę dla każdego z nas jest ważniejsze wykrycie każdej konkretnej sprawy, gdzie człowiek jest dotknięty. Zdaję sobie sprawę, że nie wszystkie sprawy wykryliśmy, ale nasze działania w dalszym ciągu koncentrują się wokół tych postępowań, które nie zostały zakończone i wierzę głęboko, że sprawcy tych przestępstw zostaną pociągnięci do odpowiedzialności karnej. Również mogę powiedzieć, że rok dwa tysiące dwunasty to są te sprawy, które zostały przez nas podjęte z niewykrycia z lat wcześniejszych i takich postępowań jest ponad sześćdziesiąt, czyli to jest naprawdę dość duża liczba. Wracamy do starych spraw. Tam, gdzie nie ma przedawnienia przestępstwa, absolutnie ci sprawcy, którzy pozostają na wolności, nie mogą czuć się bezkarni.